dwudziestego ósmego lutego, poniedziałek, z Ewangelii Świętego Marka. U ludzi to niemożliwe, ale u Boga, bo u Boga wszystko jest możliwe. E, no właśnie, my jesteśmy tacy krótkowzroczni i, i my gdzieś tam podejmujemy jakieś takie decyzje ad hoc, teraz, tu, w tym momencie. I widzimy, że później gdzieś to, no gdzieś to pada, gdzieś za dwa, trzy dni jakieś akcje, jakieś dzieła podejmujemy. I jeśli one nie są rzeczywiście Boże, są ludzkie, to albo szybko się zniszczą, rozwalą, albo, albo są bezwartościowe. Bo my patrzymy tu, w tym momencie, tą chwilą, tym, co przeżywamy, tym, co nas dotyka. A Bóg patrzy troszkę inaczej. Bóg jest dalekowzroczny. Bóg patrzy do przodu, w przyszłość naszą. I jeśli Bóg nam coś daje, to daje nam z perspektywy tego, żeby nam w przyszłości było dobrze, żebyśmy w przyszłości byli jeszcze bardziej szczęśliwi niż jesteśmy teraz. Oczywiście rodzi się w nas bunt, oczywiście rodzi się w nas jakaś niechęć. No, Panie Boże, ale to nie w tym momencie, to nie teraz. No, no, no nie, mi to jest niepotrzebne konkretnie. Bóg wie, że tobie to będzie potrzebne już jutro i dzisiaj cię do tego przygotowuje. U Boga wszystko jest możliwe, tylko Bóg właśnie patrzy troszkę dalej. My jesteśmy cały czas takimi ludźmi, którzy chcemy tu, w tym momencie, teraz. Nie. Bóg patrzy do przysz- przyszłości. W ogóle cała nasza wiara jest patrzeniem w przyszłość. My mamy patrzeć ku temu, co jest ostateczne, zbawienie, świętość, ja ją mam zdobywać. I ta droga, którą Bóg dom dla mnie przygotowuje, jest właśnie drogą zdobywania świętości, zdobywania nieba, zdobywania zbawienia. A my nieraz w tych takich drobnych, małych rzeczach, codziennych rzeczach, niestety, ale często tracimy tą perspektywę nieba, perspektywę świętości, ten horyzont naszego zbawienia. Przyjmijmy to, co daje nam Bóg. Nieraz niezrozumiałe. Zgódźmy się z wolą Bożą. Pogódźmy się z opatrznością Bożą, tą, którą dla nas jest przygotowana. Bóg nigdy nie chce zła, nie chce nieszczęścia dla człowieka, tylko dobro. Jeśli się wsłuchamy, jeśli wypełnimy Jego wolę, to może to, co dzisiaj jest niezrozumiałe, będzie kiedyś wielką radością i, i sobie przy, uprzytomnię to, zrozumie, gdzieś to powróci, powiem, powiem, no Bóg rzeczywiście chciał dla mnie dobrze. Bóg zawsze chce dla mnie dobrze, bo Jemu zależy na moim, na moim szczęściu, mojej radości, moim zbawieniu, mojej świętości. Z serca Wam wszystkim błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia jutro.